Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam dzisiaj w sklepie Sinsay. Dawno nie byłam w tym sklepie i tak postanowiłam zajrzeć. Obejrzymy sobie, co jest teraz na półkach, jakie są dekoracje, dodatki do domu, a także ubrania. Oczywiście osoby nowe zapraszam do subskrybowania mojego kanału, będzie mi ogromnie miło. Jeżeli lubicie tego typu filmiki, to oczywiście zapraszam bardzo serdecznie i pamiętajcie o komentarzach. Ja teraz oglądam sobie koszyki, które bardzo mi się spodobały. Fajnie wykonane i jak widzicie, cena nawet nie jest wcale duża. Ogólnie to, jeżeli chodzi o dodatki do domu, to powiem Wam, że ja wcześniej nie zaglądałam do tego sklepu, natomiast z tego co widzę, to jest naprawdę bardzo ciekawy wybór, jeżeli chodzi o dodatki, dekoracje do domu i przystępne są naprawdę ceny. Tutaj oglądam właśnie puszki na kawę, na żółty i cena, jak widzicie, 60 zł. I materiał wcale nie jest jakiś głupi. Tutaj mamy świeczki. Ostatnio bardzo popularny taki kolor apteczny, szkła, pufy 80 zł. Fajne te pufy, kolor zielony. Tutaj już mamy koce. Od razu spodobały mi się takie podkładki pod kubki, pod szklanki. Cena 10 zł za 4 podkładki. Bardzo fajnie wykonane. Te kosze dość ciekawe i cena takiego kosza, już Wam mówię, 30 zł. Ale bardzo ładny. Ładny kolor przede wszystkim. I tu mamy jeszcze większe takie podkładki pod talerze. I tu już mamy z dodatkiem bieli i z dodatkiem czerni i cena 10 zł za taką podkładkę.
I jak podchodziłam tutaj do półki, to od razu rzuciły mi się w oczy takie przepiękne poduszki. Jest to połączenie złota z takim mocnym turkusem. Tutaj niżej mamy takie bardzo kwiatowe. I zobaczcie cenę, 18 zł. Wcale niedużo, a poduszki naprawdę prezentują się bardzo dobrze. Także jeżeli lubicie ten styl, to no, w Sinsayu możecie dostać za tak zwane grosze. Tutaj mamy już w kolorze szarym takie zwykłe poduszki, 20 zł. Jest i coś oczywiście walentynkowego. To są dywaniki.
Jestem już na dziale damskim. Zobaczymy sobie, co tym razem ma nam sklep do zaoferowania. Obejrzymy sobie kolekcję damską, natomiast jeżeli chodzi o ubrania dziecięce, to myślę, że zrobię po prostu osobny filmik na ten temat. Jeżeli oczywiście macie ochotę, to piszcie w komentarzach i na co przede wszystkim zwrócić uwagę. Jak będę po prostu na dziale dziecięcym, to zobaczę po prostu, co jest ciekawego. Jeżeli wpadnie mi coś w oko, to oczywiście w tym filmie to zobaczycie, a jak na razie to oglądajmy sobie, co jest na dziale damskim.
Spodobała mi się ta bluzka, bardzo ładny krój, cena 50 zł. Jeżeli chodzi o rozmiarówkę, to chyba jest do XL. Bardzo energetyczne kolory.
Bardzo ładna ta spódnica. Naprawdę ciekawa ta torebka.
Ta torebka kosztuje 50 zł. Jestem już na dziale dla dzieci. Obejrzymy sobie mniej więcej, co jest w tym momencie na wieszakach. Natomiast jeżeli chodzi o całość, cały asortyment z tego działu, to oczywiście będzie taki filmik osobny już niedługo. Natomiast chciałabym, żebyście pisali, co Was najbardziej interesuje właśnie z tego działu, czy chłopiec, czy dziewczynka, jaki wiek, mniej więcej jaki rozmiar. Także czekam na Wasze komentarze i pod tym kątem właśnie postaram się taki filmik nagrać.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!